Ach, można umrzeć z głodu w tym domu. A jednak nie. Własność Krysi Drewnowskiej, można po nich umrzeć. A jednak tak. Zaryzykuję. O, cześć, chodź.
Tylko na chwilę. Przyszedłem oddać ci pieniądze.
Już? Przecież dopiero wczoraj pożyczyłeś.
To było tak dawno. Przepraszam, tak mi wstyd. A, przypomniało mi się.
A.
Mam pewien kłopot. Nie wiem, jak to się stało, ale umówiłem się na dzisiejszy wieczór z dwiema dziewczynami w dwóch różnych miejscach i o tej samej godzinie.
Tylko z dwiema? Co to, straciłeś formę?
O, chwilowo. Możesz mi pomóc?
Tak. Możesz od nas zadzwonić i jedną odwołać.
Już do niej dzwoniłem.
No to w czym problem?
Umówiłem ją z tobą.
A nie, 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 co ja jestem, pogotowie ratunkowe?
Bardzo dobrze.
No.
Powiem jej, żeby do ciebie zadzwoniła. Muszę mieć te 20 złotych na dzisiaj, na wieczór. Dzięki! Cześć, Krysia!
Cześć, Franek.
Ale masz fajne okulary, cześć!
Cześć, Jacek.
Cześć, Jacek.
Nie znoszę sępów.
Nie? To dlaczego jesz moje ciastka?
Co? Chcesz trochę?
Nie.
Nie?
Nie, bo kiedy je kupowałam 2 lata temu, to nie były jeszcze zielone.
Nie martw się, jeżeli się po nich rozchorujesz, to nie będziesz musiał przynajmniej odbierać telefonów, a będziesz miał wszystkie nagrane.
Bardzo się cieszę.
No.
Nagrane na czym?
Na naszej nowej sekretarce.
Nie, no po co nam sekretarka? Do tej pory nie mieliśmy i wszystko było dobrze.
Ponieważ połowę dnia nie ma nas w domu, nie wiemy czasami, co tracimy.
A niektóre z tych straconych telefonów mogą być od dziewczyn.
Jak ona działa? Jak ona działa?
Najpierw musimy nagrać naszą zapowiedź, ja to zrobię. Dzień dobry. Połączyliście się państwo z mieszkaniem.
Przepraszam, dlaczego to ty masz nagrywać wiadomość?
Wiesz, Zuzia ma rację, to powinien nagrać ktoś z dobrym głosem.
Mój głos jest niedobry.
No dobry, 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 ale czasami jest taki piszczący. O, widzisz?
<laughs> Jacek ma rację. To mów.
Przepraszamy, nie ma nas w domu. Proszę zostawić wiadomość po sygnale. No jak?
Chyba dobrze. Podoba ci się taka zapowiedź?
Nie, jakaś taka nijaka.
Nijaka! Ci.
Ktoś dzwoni. Ja odbiorę!
Nie! Niech się nagra.
To nasza pierwsza wiadomość.
Przepraszamy, nie ma nas w domu. Proszę zostawić wiadomość po sygnale.
Cześć, mówi Rita.
To ta dziewczyna od Franka.
Nie znamy się, ale słyszałam o tobie same dobre rzeczy. Wiesz, chciałabym się z tobą spotkać dzisiaj o 6:00 w hali sportowej na Powiślu. Będę czekać w barze, jestem wysoką blondynką i będę w szarej mini spódniczce. Jestem pewna, że nie pożałujesz tego spotkania. To na razie.
Blondynka w szarej mini spódniczce. No to lecę. Boziu, lecę, lecę.
Wiesz, jaka dziewczyna zostawia taką wiadomość?
No mam nadzieję, że niezbyt wymagająca, bo mam ostatnie 50 zł.
Myślisz, że możemy mu ufać? Nie lubię oddawać towar w ręce nieznajomego faceta.
Nie denerwuj się. Baron dał mi słowo, że to jest najlepszy paser w tym biznesie w Warszawie. Nie bez powodu nazywają go Brylantowy Książę. Zresztą od kiedy psy zwinęły hrabiego, nie mamy wyboru.
Good. To daj mu. Ja poczekam w aucie.
Cześć. To ty, Rita?
To ja.
Wiesz, to wszystko przez te łyżwy. Ktoś doczepił do nich kółka. Poczekaj, już wstaję.
Pomóc ci?
A nie, nie, nie trzeba. Trzeba. Widzisz? No, w rzeczywistości wyglądasz o wiele lepiej niż na automatycznej sekretarce. Jestem...
Wiem, kim jesteś. Słyszałam, że jesteś najlepszy.
Tak słyszałaś? Nie, chyba są lepsi ode mnie, ale podobno ja też jestem niezły.
Nie musisz być taki skromny.
Nie będę się z tobą sprzeczać.
Słuchaj, chcę ci coś zaoferować. Mam nadzieję, że będziesz wiedział, co z tym zrobić.
Na pewno. Na pewno. Na pewno. Słuchaj, zaschło mi w gardle, muszę się czegoś napić. Napijesz się czegoś?
Chętnie.
Tak? To usiądź przy stoliku, ja zaraz przyniosę. Dwie kole poproszę. Dziękuję bardzo. Nie, przepraszam, ja nie umiem skręcać, ja nie umiem skręcać. O! Proszę, proszę. O! To od kogo słyszałaś, że jestem taki dobry?
Cicho!
Kto ci powiedział, że jestem taki dobry?
Wszyscy tak mówią.
Wszyscy?
To gdzie się potem spotkamy?
Potem?
To chyba nie będziemy tego robić tutaj.
No, wiadomo, że nie na rolkach.
To w takim razie może u ciebie, co? Dobra. Podaj mi swój adres.
Słuchaj, to jest Kwiatowa. Kwiatowa niedaleko stąd. To pierwsze piętro. Proszę bardzo. Bardzo się cieszę, że przyjdziesz.
W takim razie może być 8:00?
8? Doskonale.
Pocałuj mnie.
Co?
Całuj.
Widziałeś to?
Widziałem. Włożyła mu do kieszeni. Zwijamy go teraz?
Nie. Zwiniemy go razem z innymi.
A teraz idź i przygotuj się na nasze spotkanie.
Idę. Idę. Lecę! Lecę!
Jolka, zobacz, co mi się trafiło.
Nie, ten nie. Ten też nie, nie, nie. O! Może pójdziemy na ten?
Nie. Lepiej chodźmy na taki, który spodoba się naszym chłopakom.
O, tu, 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 tu.
Już jesteś tak szybko?
Ha, bo to jeszcze nie koniec. Ona tutaj przyjdzie. Dlatego, czy mogłybyście zrobić mi tę przyjemność i sobie gdzieś pójść?
Właśnie planowałyśmy.
Krysiu, nieważne, co planowałyście, proszę was, czy możecie stąd zniknąć? No, na przykład pójść do kina. O, ten film jest dobry.
Jacek, ale myśmy właśnie chciały.
No, Zuziu, proszę was, możecie zrobić choć raz to, o co was proszę. No, proszę was, idźcie do kina, no o co chodzi? Dobra, postawię wam bilety. Proszę bardzo.
Ale Jacek!
Za mało? Proszę bardzo, to kupcie sobie jeszcze coś do picia. Jeszcze za mało, tak, to sobie weźcie wszystko. Wszystko, nawet drobne sobie weźcie, proszę bardzo.
Ale Jacek!
Czego jeszcze chcecie?
Chciałyśmy ci powiedzieć, że właśnie umówiłyśmy się z Maćkiem i Pawłem, że pójdziemy z nimi wieczorem do kina.
Już się umówiłyście?
Aha.
A, przepraszam, moje pieniądze.
Przydadzą nam się, dziękujemy.
Dziękujemy.
Nie ma za co. Małpy. Rita, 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 Rita. Nie. Jezu. A to co? Dziewczyny, dziewczyny!
Co się stało?
Krysiu, Krysiu! Tam, tam na łóżku leżą, leżą!
Co leży?
Co?
Co to jest?
Chyba brylanty.
Skąd je masz?
Były w mojej kieszeni.
No co, ty nie wygłupiaj się, ty myślisz, że to są prawdziwe brylanty? Co? Ktoś ci zrobił kawał i nasypał ci jakiś szkiełek do kieszeni.
Zaraz ci udowodnię, że są nieprawdziwe. Wiesz, że prawdziwy brylant potrafi przeciąć szkło, prawda? A ten?
Może to nie jest prawdziwe szkło.
Skąd je masz?
Nie wiem. To chyba Rita musiała mi je wsadzić do kieszeni.
Ale dlaczego?
Może podobało jej się, jak ją pocałowałem.
Daj spokój. Kim jest ta dziewczyna i co o niej wiesz?
Nic nie wiem, Franek mnie z nią umówił.
To jest poważna sprawa. Te brylanty mogą być kradzione.
Nie strasz mnie. Ona jest taka wspaniała, nie, to niemożliwe, że... O, to ona. Zaraz zobaczycie, wszystko nam wyjaśni. Schowajcie je gdzieś.
Dobrze.
Dobrze.
Rita, jak dobrze, że przyszłaś. Słuchaj, czy ty nie zgubiłaś jakichś brylantów?
Widzisz, Tony, mówiłam ci, że on świetnie udaje głupiego.
Kto udaje głupiego? Kto to jest Tony?
Ja.
To Tony przywiózł ten towar z Amsterdamu.
<laughs> To musiał zapłacić niezłe cło, co?
Let's make some business. Ile one są według ciebie warte?
Ile one są warte?
No tak, ile nam za nie dajesz?
No.
Szybko, nie mam czasu.
Cześć.
Cześć! To co, wyjaśniliście już sobie?
Przeciwnie.
O.
Przeciwnie?
Kto to jest?
A to są moje dziewczyny.
Obie?
Obie. <laughs> Ale również to są moje wspólniczki. Ta zna się na brylantach, rubinach, szmaragdach, a tamta na wszystkich innych.
Tak się na tym znasz? To co powiesz o tych?
Powiem, że są kradzione!
<laughs> Kradziony, genialny żart. <laughs> O, Tony nie lubi żartów.
No dobrze, do rzeczy, to ile za nie dajesz?
Czyli przechodzimy do biznesu, tak? Czyli musimy zacząć rozmawiać poważnie, czyli serio. Czyli z sensem. O tym, jak to wygląda. Ale wygląda nieźle, to znaczy...
To znaczy ile?
To znaczy ile za nie chcecie?
2 miliony.
Złotych?
Zostaw go! Co wy myślicie, że macie do czynienia z amatorami? Osobiście nie dałabym wam za nie więcej niż 500 000.
Tak? No dobrze. To chcemy 1,5.
Mogę wam podnieść najwyżej na 600 tysięcy.
1 200 000.
700.
Milion.
850 i ani grosza więcej.
Zgoda.
Zgoda. Zapłać mu.
Ja?
Słyszałeś, co powiedziała? Płacić.
Płacić. Płacić. No, nie ma sprawy. To zostawcie mi adres, a wyślę wam te 850 tysięcy przelewem do Amsterdamu. Wolicie gotówkę, tak? <laughs> Wiedziałem. No dobrze, czyli w takim razie... Dziewczyny, chodźcie do pokoju. Musimy otworzyć sejf.
Chwileczkę, dlaczego idziecie wszyscy razem?
Dlaczego? Bo mamy taką zasadę. Nikomu nie można wierzyć. Ona nie wierzy mnie, ja nie wierzę jej, obie nie wierzymy jemu.
Przepraszam. Jezu, co teraz będzie?
Właśnie! Nawet nie możemy sobie Nawzajem wierzyć!
Przestań! Co teraz zrobimy?
Nie wiem, wymyśl coś.
A może teraz coś wymyślisz? Ja już swoje zrobiłam. No przecież stargowałam z 2 milionów na 850 tysięcy. Nie słyszeliście?
No to na pewno teraz wiesz, skąd je weźmiemy.
Ja nie mogę być od wszystkiego. No przepraszam cię bardzo, ale...
No jak? Kurczę, co to jest? Miliona na 805.
Przestańcie! Uciekajmy!
Ale jak? Mamy wyskoczyć przez okno?
Okno. Krysia ma rację. Uciekajmy! Zjedziemy po linie.
Świetnie!
Ej, co tam się dzieje?
Zuziu, idź tam z nimi, pogadaj, a my to skończymy.
Ale o czym mam z nimi gadać?
Nie wiem!
No jak? Wszystko w porządku?
Co się tam dzieje?
Tam? O, liczą szmal.
To dobrze.
A dlaczego to tak długo trwa? Długo? To nie jest takie proste. Przeliczyć 850 tysięcy to musi trochę potrwać. No. <laughs> Zaraz zobaczę, ile już przeliczyli.
O, wrócę i wam powiem.
Skończyliście? Możemy już uciekać?
Możemy.
Myślisz, że to nas utrzyma?
Jasne. O Boże!
Ej, co tam się dzieje? Ile mamy czekać?
Uspokójcie się! Chodźcie za mną. Zbierzcie się wreszcie do kupy. Idziemy. Przepraszam, że to tak długo trwało, no ale żeby przeliczyć taką kasę, trzeba mieć trochę czasu. Nie chciałbym, żeby było za mało.
Ja też bym nie chciał.
Nie, nie musisz przeliczać, my to zrobiliśmy. No nie no, Krysiu, czy ty zgłupiałaś? To nie jest stateczka, że ja wszystko w tym domu muszę robić sam.
Dość tego! Dawaj szmal, bo jak nie, to cię...
Policja, nie ruszać się! Wszyscy pod ścianę!
Ale to dobrze, że panowie przyszli.
Stój!
Stoję.
Pod ścianę!
Idę.
Przepraszam, ale to zaszła pomyłka. My nie jesteśmy z nimi.
Nie jesteście.
Nie. Dziękuję. Widzi pan? To oni.
Ukradli te brylanty.
Dziękuję za pomoc. Mielibyśmy spory kłopot, żeby wsadzić was bez dowodu winy. A teraz pod ścianę razem z tamtymi złodziejami, ale już!
Panie policjancie, my nie jesteśmy złodziejami.
Nie.
Jacek panu to wyjaśni. Mów.
Przepraszam, czy mogę? Wszystko zaczęło się od mojego przyjaciela Franka, który mieszka tutaj nad nami na górze, bo on mnie umówił na randkę w ciemno z Ritą.
Przepraszam, pomyliłem mieszkanie.
To on, zatrzymajcie go!
Policja, stój! Co jest? Chcesz o czymś pogadać?
O tej dziewczynie, z którą mnie umówiłeś.
No przepraszam cię, stary, jeżeli to było pudło, ale to nie powód, żeby wzywać policję!
Uspokój się. Powiedz panom policjantom, że to ty umówiłeś Jacka z Ritą.
Proszę bardzo, z przyjemnością. A kto to jest Rita? Tak. Zwariowaliście? Ja go umówiłem z Mirką! Co wy uważacie, że ja bym odpuścił dziewczynę, która tak wygląda?
To ty jej nie znasz?
Nie, ale to jeszcze nic straconego.
To znaczy, że jak tu zadzwoniła, to wykręciła zły numer.
No niestety.
No dobra, dosyć tego. Zabieramy was. Wyjaśnicie to na komendzie.
Ale panie policjancie!
Nie gadaj, idź już!
Idę.
To na razie, stary.
Ty też, kolego.
Tylko bez przemocy.
Wszyscy wychodzić!
Panie policjancie, tu naprawdę zaszła
Panie policjancie, zaszła
No
pomyłka, bo...
pomyłka.
rzeczywiście. Prawie bym o was zapomniał. Ruszajcie się już, już, już.
Ale proszę pana...
Ale proszę pana...
Genialne są te kanapki, ale byłam głodna.
Ja też.
Chcesz jedną?
Nie jestem głodny.
Nadal jesteś zły na tych policjantów?
Nie, jestem zły na Ritę.
Co ty od nich chcesz? Przecież powiedziała im prawdę i dlatego nas wypuścili.
Nie powiedziała, że jesteś niewinny.
Wcale tak nie powiedziała. Powiedziała, ten głupek jest niewinny.
Przestań.
A to wszystko przez tę głupią sekretarkę, nie cierpię jej.
Ale my ją lubimy i chcemy, żeby tu była.
Właśnie!
Tu mówi Jacek. Jeżeli komuś potrzebna jest automatyczna sekretarka, to może sobie wziąć naszą za darmo. Tylko nie mówcie o tym Krysi ani Zuzi.
Ty potworze intymne! Nie dotknij tych brylantów!